Dobra, mam przygotowany zł złotonośny czernit. Obyle będę wiedział jego zastosowanie, tak szczerze, bo jego zastosowania nie wiem. <laughs> Dobra, moi drodzy, najpierw wykopujmy złotym kilofem to no złotocyk. Dobra, będę kopał złotym kilofem. Uuu, 19 baryłek. Ojojoj, oj, oj, najgorzej, 19 baryłek, a tym, hmm, to coś. No dobra, złoto nośny czernik zostaje. E, Kilow ze silk touchem, wtedy chyba będziemy mogli zdobyć więcej expa. Cyk, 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 cyk. A złotonośny czerni też pozwala na przepalanie. Dobra, jeszcze raz się przełączamy na kreatywa. Oj, najgorzej. Dobra. Cyk. Creative. Potrzebuje pieca. Piec, no bo surowych bloków. Eee, nie da się przepalać w żaden sposób. Piec, węgiel też jest potrzebny cyk, węgiel. <coughs> no i blok węgla. Hmm. Oj, jeszcze raz trzeba po węgiel iść. Oś. Mamy. Mamy potrzebne w sumie itemy. Cyk i cyk. Dobra. Piecyk gotowy. Mój vlog węgla też gotowy. Na przepalanie. Nie, nie da się. Czyli jeden mit to. Wiel... Ten mit to jeden wielki fake. O! Da się! O kurde! Z tej bryły możemy dostać sztabki złota. Oj, oj, oj! Nice! Oho, ho! Z tej rudy dostajemy sztabki złota, moi drodzy. To jest bardziej opłacalne, a jeżeli tamto. Wow. Jeszcze sprawdźmy drugi mit z Minecrafta. Czy blok węgla e, przepala więcej A e, przepala się wolniej niż e, zwykły węgiel? Zobaczymy. O! Ho, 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 ho. Moi drodzy. Z tego co widzę. Normalny węgiel przepala 8 e, itemów Ale blok węgla. Moi kochani, naprawdę szok. Naprawdę szok, jeżeli chodzi o blok węgla. Nie dość, że jeszcze się wolno przepala. Jezus Maria. Zobaczymy w rezultacie, ile już przepalił e, blok węgla. No niestety nie działa dalej generator obsydianu, pomimo tego, że mamy jeden. Dobra, przełączamy się na game mod Survival. No niestety złotonośnego czerni tu nie da się wykopać, więc wywalmy go do śmieci. Cyk, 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 cyk. To też wszystko wywalmy, to też, to też, to też. Albo dobra zostawię ten kilof ze silktaczem, nieważne. <gry> Obyle znajdę drogę do mojego węgla. Dobra, jest. Uuu, paliwo się jeszcze nie skończyło, a przepalamy już 12... itemów. Jeszcze się paliwo nie kończy, co jest? E Dobra, moi drodzy, jeszcze raz się przełączamy na creative, dobra, creative, dobra, potrzebuję łopaty, łopaty, może być złota, kto by pomyślał, że ja nie przyjdę po złotą łopatę? A jednak się pomyliliście. To będzie kolejny długi odcinek limitu na świecie. Cyk. Pomimo tego, że już kurde balaszek mamy już sprawę załatwioną, jeżeli chodzi o łopatę. Taką złotą. Ale ona się szybko zużywa! Co jest? Zobaczcie ile zrobiliśmy ścieżek. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć, jedenaście, dwanaście, trzynaście, czternaście, piętnaście, szesnaście, siedemnaście, osiemnaście, dziewiętnaście, dwadzieścia, dwadzieścia jeden, dwa, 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 trzy, dwa, iż, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć, raz, dwa. 32 razy przekopaliśmy łopatę. Jezu! Czyli blok węgla jest bardziej wydajny niż węgiel. Co jest nie tak ja pierdzielę? I trzeci minut tego odcinka. Musimy zrobić sobie worldbench, bo musimy zrobić sobie. World Dobra Będzie potrzebny Wordbench na pewno eee, Crafting Stół Dobra Stół rzemieślniczy jest mi potrzebny Oraz Węgiel brunatny Ciekawe czy z tego węgla Da się zrobić bloki Ale tak czy Srak musimy e, przyłączyć się na tryb Survival Jeżeli chcemy to sprawdzić no niestety nie da się Ja pierdzielę najgorzej Nie da się z brunatnego węgla zrobić bloki No niestety Czyli kolejny mit to jeden wielki fake No nie wierzę to Kolejny mit będzie taki długi do testowania. Dobra, cyk, powywalać mnie to stąd. Cyk. Ale blok węgla jest bardziej wydajny niż sama ruda. Yy, niż sam węgiel. Czyżby blok węgla przepalił... więcej niż 3 dni? Kurde, więcej niż 64 itemy? Tala. Jak macie bardzo dużo mięsa, bo zabijaliście zwierzęta, to po coś wam jest potrzebny blok węgla, żebyście mogli sobie zaoszczędzić. Jak moi drodzy macie dużo węgla, a macie dużo jedzonka do przepalania, to ten węgiel zamieńcie w bloki węgla. Będzie wam zupełnie łatwiej. Tak mi zresztą. Tak tam. Wstępne wyniki. No, no niestety. Nie przepalimy więcej niż 64 temów chyba blokiem węgla. No szkoda, bo to jest bardzo wydajna broń. Jest, znaczy się, bardzo wydajne narzędzie. Kurde, jakby to określić, to jest najbardziej wydajne paliwo paliwo chciałem powiedzieć kurde głombie kapuściane czemu tego nie powiedziałeś blok węgla najbardziej wydajne paliwo jeżeli chodzi o Minecrafta a potem przetestujemy czy pałka blaza jest bardziej wydajna od bloku węgla dobra sprawdzam jeszcze dwadzieścia rud. O kurde. Tak cię srak muszę... Oj! Świnko, chodź tu. Pani Świnko! Proszę tu do mnie przyjść. Trzymięska. No dobra. Jeno sobie. Oto. Dobra, sprawdzam. Ej, zostało tylko 15 neterowych rud złota. A potem się okaże, czy będziemy mogli wykopać więcej niż yy, przepalić blokiem węgla więcej niż 64. Itemy, a potem przetestujemy sobie pałkę Blaze'a. Czy ona przepala więcej niż 64? Czy ona przepali więcej niż blok węgla? bo na pewno pałka Blaza przepali więcej niż sam węgel, ale czy przepali więcej niż blok? Urde, kurde, koszczy kurde. Kurde. potrzebują Ciebie jedzonka, no Dziękuję. Ja coś jeść Dobra. No trochę coś zjadłem, ale okej. Okay. Nie masz. Jeszcze tylko 7 ród. Moje drodzy. Czyli mamy już wyniki głos... Mamy już wyniki przepalania. Moje drodzy, blok węgla przepala więcej niż 64 bloki. No, niestety nie da się zrobić. E, tak, widzieliśmy. Nie da się przepalać e, złotonośnego czernitu. Da się przepalić e, neterową rudę złota na sztabki. Nie da się skraftować brunatnego węgla na bloki. No i tyle pozostało z tych wyników. No. Czyli. Ile mitów to było fejkowych? O! Czyli blok węgla jest najbardziej wydajnym itemem w grze. Oble... ...pałka Blaze'a ją przebije. Dostaliśmy... 3 levele za to, że przepaliliśmy 64 złota. Utala! Ale blok węgla oczywiście przepala więcej niż 64 itemy. No i bardzo pięknie. Czyli dwa mity potwierdzone. A dwa mity są fejkowe. Fejkowe z tego względu, że nie da się zamienić e, brunatnego węgla na, blo na bloki i nie da się przepalić złotonośnego czernitu i nie da się w żaden sposób wydobyć nich złota. A prawdziwe z tego względu, że da się przepalić rudę złota na sztabki złota oraz da się przepalić więcej niż 64 itemy. Także, moi drodzy, to był bardzo długi odcinek z mitów. Były 3-4 trz mity do testowania. <grym> Także, moi drodzy, kończymy dzisiejszy odcinek. Ja już się z Wami żegnam, do, do zobaczenia w kolejnym. Cześć!